Niepełnosprawni z polkowickich warsztatów terapii zajęciowej zrobili najdłuższe w Polsce korale. Korale mają ponad 100 metrów długości, a składają się z 7000 paciorków.
Najdłuższe w Polsce korale były rozwieszone w polkowickim rynku na specjalnych stojakach. Sędziowie z Towarzystwa Kontroli Rekordów Niecodziennych liczyli ceramiczne kuleczki przez kilka godzin.
Są dzisiaj czynione dwa rekordy. Raz na ilość koralików poszczególnych i na długość korali.
Niepełnosprawni przygotowywali koraliki przez ponad 11 miesięcy.
Proces technologiczny jest bardzo długotrwały, jeżeli chodzi o ceramikę. Jeden koral to tak, mamy glinę, formujemy, kształtujemy koral, następnie konstruujemy wlot. Taki koral 2 tygodnie leży, w związku tak jakby dojrzewał, po to, aby wyparowała woda z niego. Jest po raz pierwszy wypalany, jest to tak zwany biskwit. Następnie jest wyciągany z pieca ceramicznego. Jest szkliwiony, czyli nadawana jest kolor. Następnie idzie w piec ceramiczny, ponowny wypał w ponad 1000 stopni temperaturze i otrzymujemy piękny, błyszczący koral.
Oprócz samych korali w polkowickim rynku rozstawiono także inne dzieła ceramiczne przygotowane przez podopiecznych polkowickiego warsztatu. Autorzy korali cieszyli się z rekordu, jaki udało im się pobić.
Bardzo jest mi miło, że możemy wziąć udział w takim dniu.
Jestem zadowolony z siebie.
Praca nad koralami była jedną z metod terapii osób niepełnosprawnych. Polkowiczanom udało się ustanowić nowy rekord Polski. Wcześniejszy wynosił 37 metrów. Teraz 100-metrowe korale zostaną podzielone na mniejsze, a niepełnosprawni będą je sprzedawać.